Witam Was, kochani, w moim świecie świeczek sojowych. Jest to mój pierwszy filmik na YouTube'a. Mam ze sobą live, short, natomiast nigdy nie nagrałam żadnego filmiku takiego stricte instruktażowego, pomocniczego, jak robić świeczki sojowe, jak sobie radzić z problemami przy produkcji świeczek sojowych. Zapraszam Was bardzo serdecznie na ten filmik. Na końcu też będzie tutorial, jak wygląda rzeczywiście robienie tych świeczek sojowych. Zapraszam bardzo serdecznie do obejrzenia filmiku do końca. Nie będzie on zbyt długi, więc myślę, że wytrwacie. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, wątpliwości, oczywiście pozostawcie swoje komentarze, postaram się pomóc, doradzić. Zacznę od wosku sojowego. Wosk sojowy ja sama kupuję z firmy Kerax, Kera Soy Wax. czterdzieści jeden dwadzieścia numerek do form silikonowych i czterdzieści jeden trzydzieści do szkła bądź jakichś pojemników. Bardzo lubię ten wosk, bardzo Wam go polecam, jest, łatwo się z nim pracuje, jest naprawdę bardzo fajny, bardzo ładną ma barwę. Przetestowałam kilka wosków, myślę, że ten u mnie najlepiej się sprawdził. Też cenowo on bardzo fajnie wygląda, więc jeżeli chodzi o wosk, no to, no to bardzo Wam go polecam. Absolutnie nie kupujcie żadnych mieszanek wosków, gdzie trzeba zmieszać jakiś tam woreczek A z woreczkiem B. Nie ma sensu tego robienia, nie kupujcie tego, jest to strata pieniędzy, czasu i wszystkiego, więc polecam Wam bardzo serdecznie właśnie ten wosk, na którym ja pracuję. Producent zale-, zalecił podgrzewanie tego wosku do siedemdziesięciu pięciu stopni. No i oczywiście podgrzewamy wosk w podgrzewaczu. Ja swoją przygodę zaczynałam od po prostu gara z wodą, natomiast absolutnie nie polecam Wam tego, nie róbcie sobie tego, to jest tylko po prostu krzywda. Rzeczywiście świeczki wtedy nie wychodzą tak, jak powinny wychodzić, a więc, więc polecam Wam właśnie kupienie jednak podgrzewacza do wosku. Natomiast jeżeli robicie tylko świeczki dla własnego użytku, dla Was do, do domu, no to rzeczywiście możecie po prostu wziąć wodę do garnka, jakiś tam pojemnik i podgrzać ten wosk i zrobić świeczki. A następnie um, powiem troszeczkę, do czego ja zlewam wosk. Ja zlewam wosk do kubeczków papierowych. Tutaj akurat mam taki kubeczek, ale ogólnie nie ma znaczenia, jak, co on tutaj ma, czy będzie miał jakiś wzór, czy, czy nie będzie miał wzoru. Ważne jest to, żeby on był papierowy. Bardzo fajnie się z nimi pracuje, dlatego że jest o wiele mniej brudu niż z jakimiś tam ze stali nierdzewnej czy, czy jakichś innych pojemników. Bardzo Wam polecam właśnie te kubeczki papierowe.
Łatwo się miesza barwnik, łatwo się dodaje olejek zapachowy, więc polecam Wam właśnie te kubeczki. Następnie co do kolorów. Kolory tak naprawdę możemy na rynku znaleźć w trzech formach. W takim liquidzie, płynny kolor, w takim stylu trochę bym powiedziała brokatowym, to się na rynku nazywa bodajże mak. Takie, no i też takie w kostce, z którymi ja naj, najbardziej jakoś się polubiłam i najwięcej z nimi pracuję. Wygląda co, coś takiego, w takiej kosteczce. I to po prostu przycinam i ile tam potrzebuję, dodaję do wosku. Kiedy dodaję barwnik? Barwnik dodaję od razu po zlaniu wosku do kubeczka, czyli podgrzewam wosk do siedemdziesięciu pięciu stopni. Następnie dodaję barwnik od razu, żeby on się mógł rozpuścić i połączyć się z woskiem. A następnie czekam gdzieś do około sześćdziesięciu stopni, żeby do, dodać olejek zapachowy. Olejki dodajemy w, w formie dziesięć procent do świeczki, czyli na przykład jeżeli świeczka ma sto mililitrów, potrzebujecie wosku na, na zrobienie świeczki, no to musicie dodać dziesięć mililitrów olejku zapachowego, wtedy ona będzie miała bardzo ładny zapach, będzie pachniała, mm, więc, więc tak to, tak to jest, jeżeli chodzi o zapachy. Zrobię osobny filmik, jakich ja zapachów używam, które mi się najlepiej sprawdziły. Nie będę oszukiwała, że najlepiej się sprzedają te, które pachną najmocniej, mają bardzo intensywne zapachy, ale na ten temat zrobię na pewno osobny filmik. Natomiast jeżeli będziecie mieli jakieś pytania odnośnie zapachów, zapraszam, postaram się pomóc. Następnie, jeżeli chodzi o formy silikonowe, na których ja oczywiście pracuję, mamy do wyboru w różnych kolorach formy silikonowe. Tutaj jest grubszy wosk, nie wosk, tylko silikon. Tutaj jest grubszy silikon, tu też jest taki standardowy grubszy silikon, ale na rynku są też dostępne takie cieniutkie silikonowe, silikonowe formy. Tak one wyglądają. A je troszeczkę inaczej zalewamy. Nie wiem, czy znacie, jest, ja przynajmniej doświadczyłam takiego problemu z efektem mrozu. Jest to um, dosyć standardowy problem um, i to jest naturalny, naturalny efekt soi, um, że może się pojawić na, świeczce, na świeczce ten efekt mrozu, um, może ona mieć taki biały szron. Um, Nie jest dla mnie to estetyczne, ja tego nie lubię. Staram się, żeby świeczka nie miała tego efektu mrozu. Nie zdarzyło mi się wysłać takiej świeczki do klientki. Um, dlatego znalazłam troszeczkę rozwiązanie, jak to robić, jak się pozbywać tego efektu szronu. I tak jak tutaj macie taki, że tak powiem, gruby, grube, grubą formą, formę silikonową, to tutaj wlewam do takich grubszych silikonów, wlewam wosk w temperaturze pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt sześć stopni i wtedy tutaj nie będzie efektu mrozu, jeżeli zalejemy temperaturą pięćdziesięciu sześciu stopni. Natomiast przy takich cienkich formach, to jest, on jest taki cieniutki i on jest też mniej plastyczny. Bardzo ciężko się wyciąga te, te świeczki. Tutaj te formy silikonowe ja zalewam temperaturą powyżej siedemdziesięciu stopni, a najlepiej jak będzie miała dziś siedemdziesiąt sześć stopni. Wtedy jak z wolnym strumieniem nalewamy ten wosk do tej formy, będzie on, nie będzie on miał efektu mrozu, kolor zostanie zachowany, świeczka nie będzie miała jakiegoś wgłębienia, nic tam się takiego nie wydarzy, tylko musicie pamiętać, żeby to była bardzo wysoka temperatura i, um, i o tym, żeby um, zalewać tą formę takim wolnym, um, stałym strumieniem. To jeżeli chodzi właśnie o zalewanie do form. Mam tu w, mam tu w podpunktach wypisane um, um, moją małą ściągę po prostu, jak, żeby o niczym nie zapomnieć. O tak. Um, co jeszcze ja stosuję? Co się u mnie sprawdziło? Na pewno podgrzewanie form. Podgrzewanie form. Pamiętajcie o tym, że forma, musicie ją podgrzeć. Czy to jest um, szklanka, a czy to jest jakieś pudełko, um, może nie pudełko, może jakiś tam kontener, może um, czy to jest właśnie um, forma silikonowa, to um, musicie to podgrzać. Ja po prostu to zagrzewam y, zwykłą suszarką. Będziecie widzieli na tym filmiku, y, który jest na końcu, na końcu całego mojego filmu, że ja po prostu podgrzewam to, podgrzewam to suszarką do włosów, żeby troszeczkę była ciepła. To jest bardzo ważne, rozwiązuje efekt szronu na pewno, lepiej ten wosk się rozprowadza, Więc bardzo Wam polecam ten sposób. Następnie, jeżeli dalej borykacie się albo z problemem wyciągania gotowej świeczki z formy, na przykład tej, bo ona jest mniej plastyczna i ciężej będzie wyjąć tę świeczkę niż na przykład z tej formy. Tutaj bez problemu mogę ją obrócić na drugą stronę. To są formy takie bardzo plastyczne. Nie ma problemu z wyciąganiem tej świeczki. Żeby ją troszeczkę tutaj możemy rozciągnąć bez problemu. Natomiast ta już nie jest tak plastyczna. Co ja robię? Ja stosuję, zresztą na większości świeczek, taki silikon w sprayu. Bardzo Wam polecam ten sposób, czyli mm, wygląda to w ten sposób, że wkładam knot, wkładam knot, następnie psikam do środka i podgrzewam formę. E, wtedy mogę już wlać wosk e, i poczekać, jak świeczka, jak wosk wystygnie. E, Co, co jeszcze chciałabym tutaj powiedzieć? Kupowanie form. Kupowanie form. Ja kupuję formy na Shein i na Temu. A polecam Wam te dwie stronki, przez wszystkich bardzo dobrze znane. Jest tam bardzo dużo tych, bardzo jest duży wybór tych form tam. Jedyne co, to musicie uważać na to, że, żeby sprawdzać wymiary. Zdarzyło mi się, że forma przyszła i była za mała niż ta, którą oczekiwałam. Na zdjęciach one wydają się dosyć duże, są zrobione w bardzo przybliżonym spo-, sposobie, dlatego zachęcam Wam, żebyście sprawdzali sobie te wymiary świeczki, znaczy formy. Wiem, że są um, jacyś tam prywatne firmy, które sprzedają formy silikonowe. Są one droższe. Ja niestety nie mam żadnej takiej um, wypróbowanej formy ani firmy, nie mogę nic takiego polecić, a więc niestety w tym temacie nie mogę się wypowiedzieć. Natomiast, natomiast właśnie bardzo Wam polecam kupowanie tamtych form. Jest naprawdę bardzo duży wybór z tych wszystkich chińskich stronek. Kupowanie szkła, jeszcze mam tutaj napisane, kupowanie szkła do świec. Ja szukam różnych, różnych możliwości kupowania szkła do świec. Zdarzyło mi się też kupowanie szklanek, które następnie przetestowałam, czy po prostu nie pęknie, jak, jak ta świeczka zacznie się podgrzewać, jak ten wosk zacznie się grzać w tym szkle. Więc te, które, które mi się sprawdziły, to przeważnie zostają i można je kupić. Myślę, że to by było na tyle. Teraz Was zapraszam na obejrzenie, jak to, jak to wygląda, jak wygląda od A do Z produkcja świeczki sojowej. Bardzo zachęcam do obejrzenia. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście piszcie. Dziękuję Wam serdecznie.